Możliwości, to to zboże wysypał, ale był sądzony za wysypanie zboża tylko z 6 wagonów, a nie z 60, bo okazało się, że z tych 60 było zboże nielegalnie sprowadzone do Polski. W tej chwili za tydzień będzie musiał pójść do więzienia, dlatego że prezydent Kwaśniewski zdjął, to było uchylenie zawieszenia, tak? Tak. Na 4 miesiące przed końcem zawieszenia odwieszono mu wyrok.
Przed strajkami w roku 80. W Gdańsku działały dwie organizacje opozycyjne. Ruch Młodej Polski i Wolne Związki Zawodowe Wybrzeża. KOR Warszawski odgrywał oczywiście niesłychanie dla wszystkich grup opozycyjnych ważną rolę, ponieważ zabezpieczał nas w jakiś sposób przed represjami, gdyż korowcy mieli dojście do wolnych mediów na Zachodzie, wolnych, niewolnych, no ale do mediów. I w związku z tym czuliśmy się bezpiecznie, że w przypadku aresztowania, represji ktoś przynajmniej o nas posłyszy, przynajmniej przez wolną Europę. Wolne związki zawodowe miały formułę otwartą. Nie było ograniczenia, prawda, ani wieku, ani zawodu, ani klasy społecznej, czyli do wolnych związków zawodowych mogli należeć wszyscy. WZZ-y jawnie odwoływały się, można powiedzieć, do początku rewolucyjnej działalności Józefa Piłsudskiego z czasów Polskiej Partii Socjalistycznej. Nie byliśmy na tyle bezczelni, żeby nazwę naszego pisma Robotnik użyć do niej tej winiety Piłsudskiego pisma, ale w jakimś sensie kontynuowaliśmy tą rewolucyjną tradycję wyzwoleńczą, narodową. Państwo, no wolne związki zawodowe, wolna prasa, wolne wybory, wolna Polska. Z tego oto słowo wolność najbardziej twarde toczyły się negocjacje w strajku sierpniowym.
Oczywiście można przywołać i jedno, i drugie.
Andrzej, mamy pomysł. Wolne związki zawodowe albo pierwsze manifestacje czy demonstracje wolnych związków zawodowych były w rocznicę pamięci o ofiarach grudnia. To dało nam siłę i wiarę, że
I ta pamięć budowała solidarność między Polakami.
tak.
Wałęsa zgłosił się do nas akurat 3 czerwca 1978 roku, gdy w moim mieszkaniu na Żabiance prowadziliśmy jako działacze Wolnych Związków Zawodowych głodówkę.
Protestacyjną przeciwko uwięzieniu mojego brata, który dostał wówczas wyrok 2 miesięcy więzienia i też głodował tam na Kurkowej. Wówczas środowiska ruchu oporu w Gdańsku rozpowszechniły w mieście wiele ulotek i jedną z takich ulotek, przynajmniej tak twierdził, Wałęsa otrzymał gdzieś w tramwaju, znalazł i na tej podstawie przyszedł na Żabiankę. Ale bardzo ciekawe było to, co powiedział natychmiast po tym, kiedy go wprowadziłem do pokoju. Tam w pokoju w tym czasie był Andrzej Gwiazda, Bogdan Borusewicz, ja, ktoś jeszcze być może. I co było charakterystyczne, Wałęsa przyszedł i powiedział, że my źle robimy. Ja z uprzejmości zapytałem, no, co ma na myśli. Powiedział, że niepotrzebnie się osłabiamy głodówkami, bo przecież oni tylko z tego korzystają. Gdy zapytałem o jego propozycje pozytywne, to powiedział, że za każdego aresztowanego należy wysadzać w powietrze jedną komendę milicji. I wówczas nie mieliśmy jeszcze takiego doświadczenia w rozpoznawaniu prowokatorów jak dzisiaj i myśleliśmy, że to tylko człowiek głupi, ale dobrej woli, powiedzmy. Powiedziałem mu, że to jest niebezpieczne właśnie dla nas, dla naszych działaczy, ponieważ to my siedzimy w tych komendach, w aresztach, prawda, i taka wiązka granatów rzucona na komendę zapewne spowodowałaby śmierć działaczy. Na to on powiedział, że należy te wiązki granatów wrzucać na dach tych komend, tak żeby je niszczyć od góry wraz z funkcjonariuszami tam na wyższych piętrach. No więc wówczas cierpliwie pytałem dalej, ale jak wrzucić wiązkę granatów na dach? Oczywiście wymyślił, że to powinno być wyrzucane na te dachy przy pomocy katapulty. Służba Bezpieczeństwa nie bała się działaczy tak zwanych pokojowych, to znaczy używających metod działania bez przemocy politycznych. Za to bardzo agresywnie skupiała się na każdym najmniejszym przejawie terroryzmu, czy w każdym razie takich drobnych incydentów w rodzaju na przykład podpalenia jakiejś tablicy, zerwania flagi. A moje mieszkanie w tym czasie było w pełni, wszystkie pomieszczenia były na podsłuchu i z tego wynika, że Służba Bezpieczeństwa musiała doskonale znać wypowiedzi Wałęsy, więcej, musiała znać jego późniejsze rozmowy z kolegami o tym, że terroryzm w sensie czynnym należy stosować. I nigdzie nie ma żadnego śladu, żeby się tym kandydatem na terrorystę zainteresowała.
Ja pracowałem na tym samym wydziale na stoczni co i Wałęsa, na wydziale W4. Się powszechnie mówi, że Wałęsa był elektrykiem. Ten chłop prawa łoma nie zna. Także ja wiem, bo ja pracowałem na stoczni na tym wydziale i wiem, że on tam jakieś kable ciągnął gdzieś tam z punktu A do punktu B, coś takiego. No i w tym czasie go nie miałem okazji poznać. A później po strajku w 1976 roku, w 1976 roku, Wałęsę bezpieka ze stoczni wycofała, bo po prostu już tak sobie nagrabił robotnikom, że się obawiał o swoje życie. Gdyśmy założyli wolne związki zawodowe i gdy jego nazwisko się ukazało w Robotniku Wybrzeża i Wolna Europa podawała, to ludzie ze stoczni, moi koledzy, ostrzegali mnie, że to jest agent bezpieki. Że po prostu jak on będzie w wolnych związkach zawodowych, to oni się nie podejmują robić, współpracować, bo po prostu się boją, bo on będzie po prostu donosił.
Opowiadał mi jeden z jego kolegów niedawno, kiedy Wałęsa przyszedł na ich wydział z wiązką kabli do położenia i mieli chwilę czasu, grali w karty. To kiedy brygadzista Wałęsy nadszedł, to bez żadnych, zupełnie nieżartobliwie krzyknął: ten agent, chodź ciągnąć kabel. Wałęsa zapamiętał tą lekcję, zapamiętał, że wyjść z tego może tylko przy pomocy jakiegoś większego kłamstwa, że to się nie może udać tak po prostu, że dlatego odszedł ze stoczni.
Ja byłem, pamiętam, razem z nim to chyba Bogdan Borusewicz nas namówił, żebyśmy obmalowali obwodnicę gdańską, żebyśmy obmalowali farbą w rocznicę praskiej wiosny. No i żeśmy pojechali z Wałęsą, obmalowaliśmy tą obwodnicę i się okazało, że doniósł na mnie. Bo wiedzieliśmy tylko Borusewicz, ja i Wałęsa. A się okazało, że później oficer bezpieki na którymś tam kolejnym przesłuchaniu mówi do mnie: panie Andrzeju, nie wiedziałem, że pan tak lubi landrynki. A ja mówię, a skąd te landrynki mu się wzięły? A ja częstowałem Wałęsę i te landrynki mi się rozsypały. I on po prostu doniósł, no bo innej możliwości nie było. No, on po prostu powiedział, on się